Puławy dla rodziny to szereg spotkań i wydarzeń mających za zadanie wspieranie postaw prorodzinnych. W ramach tej akcji we wtorek w Mediatece podczas konferencji Rodzina drogą sukcesu czy drogą na skróty spotkali się psychologowie, pedagodzy, przedstawiciele samorządu oraz wszyscy, którym temat jest bliski.
Generalnie kampania Puławy dla rodziny rozwija się w Puławach od wielu lat i w tym miejscu też chciałem bardzo podziękować naszym jednostkom oświatowym. Chodzi o szkoły, przedszkola, które angażują się, ro, robią rozmaite wydarzenia, natomiast ta konferencja dzisiejsza jest takim pierwszym wydarzeniem i chcemy przez to poszerzyć ofertę tej kampanii, dotrzeć z przekazem, być może kogoś treści, które będą wygłoszone na konferencji, zainspirują do tego, żeby zmienić na przykład swoje podejście, bo też będzie tutaj taki akcent położony na współpracę między szkołą a rodziną, co okazało się po czasie pandemii niezwykle ważne, dlatego że oczekiwania nauczycieli i oczekiwania dzieci i młodzieży po powrocie do szkoły się troszeczkę rozminęły. Chcemy wyjść naprzeciw, pokazać jakieś nowe możliwości, nowe programy profilaktyczne, nowe rozwiązania, które posłużą temu, żeby dzieci dobrze się poczuły w szkole, żeby nauczyciele też mieli satysfakcję ze swojej pracy i żeby czynnik chroniący, jakim jest rodzina, jakim są też pasje i marzenia dzieci i młodzieży, mógł, mógł spełniać swoją funkcję.
W ramach akcji Puławy dla rodziny jeszcze w tym roku planowane są także pikniki rodzinne, wystawy oraz wydarzenia kulturalne.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?